Przychodzę dziś do Was z filmem o mojej pracowni. Zwlekałam z tym filmem dość długo, bo sądziłam, że będę w stanie posprzątać tutaj. Ale mija już prawie rok i doszłam do wniosku, że porządku tutaj nigdy nie będzie. Zacznijmy może od kuchenki. Piec nadal stoi. Przetrwał zimę. Mam też nowy, wspaniały rysunek na ścianie. Ten już chyba znacie. Piec doskonale ogrzewał przez zimę. Co prawda nie wtedy, kiedy były jakieś tam nie wiadomo jakie mrozy, ale dał radę. O, tutaj niedokończony napis. Pozdrowienia dla Ani. I mamy dalej szafę. Szafa jest pełna rupieci. Może niekoniecznie rupieci. I mamy tutaj tak. Ups. Szkło. Cała masa szkła. W pojemniczkach. Muszle. Muszle. Najróżniejsze. Książki. Dziwne rzeczy. My Little Pony. Musi być. Pilnuję szafy. Niteczki. Różne potrzebne rzeczy. Pineseczki. Pojemniczki na koraliki. Cekiny i różne tam takie inne rzeczy. To jest jedna taka graciarnia. Na górze stoi mój ekspozytor. Film, jak go zrobić, jest na kanale. Podlinkuję Wam na dole. I jest oczywiście mój sekretarzyk. Wspaniały, cudowny sekretarzyk. Dookoła bałagan. I na sekretarzyku też bałagan. Bo jak żeby inaczej. Mamy na sekretarzyku tak JJ-a, którego naprawiłam. Mój poprzedni aparat. Nikt nie był w stanie go naprawić w serwisie. Mi się udało. I co my tu mamy? Bałagan. Bałagan, mnóstwo bałaganu. I jakieś półfabrykaty z Fimo. Półfabrykaty zrobione przeze mnie. Koraliki, koraliki. Moje stempelki, Panorama LeSage. Telefon.
Pierdółki, pierdółki, pierdółki. Organizer z koralikami i różyczkami. Nie uda mi się go otworzyć. Pełno różnych papiurów. Kolczyki niedokończone. Bo najbardziej zorganizowaną szufladą jest tutaj, o, szuflada. Ołówki, skalpele, suwmiarka. To jest suwmiarka. Tutaj jest palniczek gazowy. Jakby się komuś chciało przypalić coś. Taśmy, pędzle. Największy porządek. Co dalej? Tutaj, tak jak mówiłam, miał być zlew. Zamontowany miał być, nadal nie jest. A tutaj jest ten koszyk, który był wcześniej na szafce, ale go stamtąd zdjęłam ze względu na to, że strasznie się kurzy z pieca. Wracając do kranu. Kran zostanie zlikwidowany, a tutaj staną obydwie szafy. Tamta szafa różowa, która stoi koło pieca, i druga taka sama będą stały tutaj. Przestrzeń przy piecu będzie wolna od gratów. Na sekretarzyku. A jeszcze tutaj bardzo ważna rzecz. Przy lampce zakurzonej całej mam przyczepione, uwielbiam takie różne pierdołki, kryształki i tak dalej. Wspaniały prezent od Ani, kredki naszej. Dziękuję, Aniu, jest piękna. Za chwilę pokażę Wam drugą rzecz, którą dostałam od Ani i jeszcze jedną rzecz, którą dostałam od Ani i która wygląda po prostu genialnie. Tak, więc tutaj jest dynks do zapalania światła. Świetnie to wygląda, jak światło pada na to serduszko, to się ślicznie mieni. Zresztą to widać. Na sekretarzyku mamy ekspozytor z wisiorkiem. Tutaj stojaczek na kolczyki z kolczykami gotowymi. Rosa, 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 rosa. Dwie złote ramki. Tak, nie wiem, puste są, bo nie wiem, co mam w nie włożyć. Znaczy, wiem tylko, że na razie jeszcze tego nie zrobiłam. Świeczki, ramka z Merlin, lampka, a właściwie świeczka z Merlin od Marzenki.
I lecimy dalej. Kanapa przewędrowała z tamtego miejsca, bo tamta szafka była pod oknem. Tutaj pełno kartonów oczywiście. Mamy okno i mamy kanapę. Kanapa mi się kompletnie nie podoba. Będziemy coś zmieniać. Znaczy przerobię kanapę. Na oknie mam piękne jajko. O, wszak święta za chwilę. Piękne jajko, nie wiem, czy wy to widzicie. Jest zrobione ręcznie. Asia je zrobiła. Podlinkuję wam na dole też. Podam wam link do strony Asi. A tutaj mam kolejną piękną rzecz od Ani, też kryształ. Coś pięknego. Pięknie się tutaj komponuje. Na kanapie siedzi mój jednorożek. Mój jednorożek dostałam od Mikołaja. Tak, od Mikołaja, żeby nie było. Ja też dostaję prezent od Mikołaja, grzeczna jestem. Tutaj ostatni prezent od mojego małża. Taka siateczka. Chyba na zabawki. Nie wiem, na co to jest właściwie. Taki organizer. Stwierdził, że będzie mi świetnie pasować. W moim ulubionym kolorze oczywiście. Że będzie mi pasował i zda egzamin jako organizer na włóczki. I jak zwykle miał rację. Tutaj mamy glinę. Tak sobie stoi glina. Ramki, dużo ramek. Dużo ramek. Co my z nimi zrobimy? Zrobimy. Materiały, jakieś tkaniny. Muszę dla nich znaleźć miejsce. To znaczy, miejsce będzie w tej drugiej szafie, którą tam postawię. I teraz dochodzimy do bałaganu na szafce. Nitki, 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 gotowe rzeczy. No tutaj mamy pełno gotowych rzeczy popakowanych. Koraliki w pojemnikach po lekach. Ale przynajmniej widzę, co jest w środku. Co my tu mamy? Koraliki, koraliki. O, puste pudełko po chusteczkach. O, książka, prezent od małża. Przepraszam, kichnęło mi się. W szafce są kartony z różnymi przydatnymi rzeczami, mniej lub bardziej przydatnymi. Tutaj w drugiej szafce z drugimi drzwiczkami są kartony z koralikami, małymi koralikami, z jakimiś większymi koralikami, kryształkami, innymi takimi rzeczami. Rzeczy do pakowania, folijki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy włóczki, wełenki, wełenki, pojemniki, jakieś niedokończone prace. Zdarzają się.
A nad szafką mamy obraz. Tak jak mówiłam, znalazłam dla niego miejsce. I wspaniałe literki od Ani. Szklane literki od Ani naszej kredki. Dziękuję ślicznie. Przy literkach jest też obrazek od Agnieszki z pracowni ceramicznej Zapiecek. Dziękuję. Jest piękna ta rameczka, bardzo mi się podoba tutaj koroneczka. Takie to wszystko słodkie i niewinne. Tutaj mamy kosz z papierowej wikliny. I drugi mój prezent gwiazdkowy. Dywanik pod kolor jednorożca. Pod kolor jednorożca. A i tu jeszcze mamy mój pojemniczek na wszystkie duperele związane z robieniem z kolce, szpilki, wszystkie takie różne rzeczy potrzebne do maltretowania biżuterii. A i najważniejsza moja rzecz w całej pracowni oczywiście. Lakiery. Lakiery do paznokci. Tak, nie mogę malować paznokci tam, gdzie są moi chłopcy, to maluję je tutaj. O, wybaczcie, że tak szybko, ale to chyba wszystko. Napiszcie mi na dole, czy wam się podoba bałagan. I życzę miłego dnia, wieczora. Pa, pa!